Siema, z tej strony Kraken. I tak, y, to jest poradnik do Cinemy. Y, Cinemy cztery D, w którym zawsze robię intra. I tak, to jest pierwszy, pierwszy poradnik. I tak, w tym poradniku nauczymy się animowanie, animować tekstu i animować kamerę. Dobra, no więc tak, tworzymy sobie na początku na równo, na początku sobie te, ten, podłogę. Cztery, tutaj cztery strzałeczki i floor. I okej, dajemy jakiś kolor tej podłodze, to bierzemy file, new material, albo po prostu klikamy dwa razy na puste pole. Nie wiem, jakikolwiek kolor, nie wiem, taki. O. Dobra, i mamy. I teraz tekst tworzymy. Move grab na górze i move text. O. Nie wiem, poradnik napiszę. Poradnik. I dajemy jakąś czcionkę. Ja nie wiem. Dam tą. Nie, albo... Dobra, ta może być. Zmniejszamy oczywiście troszeczkę. Bo mi się to w ogóle nie zmieści. Ok, i tutaj, jeżeli chcemy mieć wygładzone krawędzie, to bierzemy caps obok w zakładce i bierzemy fillet cap i fillet cap. I tutaj bierzemy steps cztery, poniżej pięć. cztery i poniżej pięć. To jest wygładzenie krawędzi. Kto chce, niech zrobi. I kolor. Dam taki czerwonawy. O taki. I niech świeci jeszcze. Boże. To odznaczamy specular i bierzemy glow. Się tak wyglądać. Dobra, i jeszcze tworzymy światło. To bierzemy light. Te cztery strzałeczki. I do góry. Troszeczkę do przodu. Ok, tak wygląda. I tak. Te, jak animować tekst? Zaznaczymy sobie tekst. I mamy pasek. trzydzieści sekund. Tutaj na dole jest trzydzieści, trzydzieści klatek. To jest jedna sekunda, ale mamy napisane dziewięćdziesiąt, czyli trzy sekundy. Ja dam sto pięćdziesiąt, czyli pięć sekund. sto pięćdziesiąt. I sobie przedłużamy.
Okej. Boże, myli mi się. No i mamy... No to damy sto pięćdziesiąt, to będę miał pięć sekund. I tak, jeżeli chcemy coś, cokolwiek, cokolwiek zanimować, to bierzemy... Mamy takie trzy ikonki na dole. Bierzemy sobie to po środku, zaznaczamy. Pojawia nam się czerwona ramka. I tak, tekst mamy w pierwotnej postaci. W pierwotnym, no, postaci. I tak. W pierwotnej pozycji, o. Klikamy to, ten kluczyk. Przesuwamy y, troszeczkę dalej ten zielony paseczek. I tekst, nie wiem, podnosimy jakoś. Później przesuwamy znowu o dziesięć. O ile chcecie. Ja tylko mówię, że o dziesięć. Robimy tak na przykład. Przesuwamy dalej. Robimy, nie wiem, o tak jakoś. Później dalej, o, nie to. Później dalej. Nie wiem, jakoś tak. Później dalej i bierzemy jakoś o tak. Później dalej, nie wiem, o tak jakoś. Później dalej. Nie wiem, wyrównujemy tekst, żeby on tak fajnie upadł. Nie wiem. Tak i tak szybko upada na dół. O tak. O. Dobra, i to mniej więcej tak wygląda. O. Usuwamy tak na przykład. I kluczyk. Bierzemy dalej. Tak. Kluczyk. Nie wiem. No i niech tak stoi już do końca sobie. No nie wiem, po co tak robiłem. Dobra, i to tak wygląda teraz. Super, nie? I teraz tworzymy kamerę. Bierzemy cztery strzałeczki i kamera. Nie ta target kamera, tylko kamera. I tak. Zaznaczamy sobie ten czarny, klikamy w ten czarny kwadracik. To pojawia nam się biały. To znaczy, że jesteśmy w kamerze i możemy, jest, kamera jest już gotowa do zanimowania. I tak. <clears throat> Chcemy, żeby kamera była tak na początku ustawiona. Klikamy kluczyk. Przesuwamy dalej. O, i tekst też jest zanimowany. Przesuwamy kamerę o dalej, tak.
Klikamy tak. O kluczyk. Przesuwamy dalej. Przykład później o tak bierzemy. Bierzemy tak. Później przesuwamy dalej. Później bierzemy. No co mi się dzieje? Lol. I to tak wygląda. No i nie wiem, jakoś tak bierzemy sobie kamerę naszą. Nie wiem. I później ją jakoś dajemy tutaj. O. Proszę bardzo. Tak i później ops, i później ona wchodzi o w ten tekst. I klikniemy tak. I tak to wygląda. O, zobaczymy. O tak. Dobra, no i to by było na tyle. Teraz podsumujmy sobie to wszystko. A więc tak, jeżeli chcemy stworzyć tekst, bierzemy MoGraph, mouse text, kamerę, to bierzemy tutaj, te cztery strzałeczki i kamera. I tak, najważniejsze co dzisiaj było. Jeżeli chcemy zanimować tekst, klikamy te, mamy trzy i te trzy ikonki na dole. Klikamy tą po środku, takie strzałeczki, dwie, takie ugięte, jakby odśwież, tak odśwież czy coś, nie wiem. I tak, klikamy na początku, nic nie ruszamy, klikamy kluczyk. Przesuwamy dalej, ustawiamy tekst w dowolnej pozycji, klikamy kluczyk. Później z tego miejsca przesuwamy dalej, ten zielony, ustawiamy tekst w dowolnej pozycji i klikamy kluczyk. Z kamerą jest praktycznie to samo. Pamiętajcie, najpierw przesuwamy, później jakoś ustawiamy tekst, yy, później ustawiamy tekst, klikamy kluczyk, przesuwamy dalej, animuje, ustawiamy tekst, klikamy kluczyk. Najpierw przesuwamy, później animujemy. A z kamerą jest tak. Klikamy na początku, przesuwamy dalej paseczek. Yy, przesuwamy dalej paseczek, ustawiamy jakąś kamerę, klikamy kluczyk, przesuwamy dalej, ustawiamy kamerę. No praktycznie to jest to samo. Dobra, to dziękuję wam za obejrzenie tego poradnika. Yy, to poradnik był trochę chaotyczny. To jest mój pierwszy poradnik w życiu i w ogóle nie wiedziałem nic. Yy, w ogóle jak się zach... no.
Po prostu chaotycznie było wykonane według mnie i jeżeli wam się to spodobało, to dajcie łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście zapraszam do subskrypcji. No to było na tyle. W następnym poradniku dowiecie się już bardziej zaawansowanych rzeczy z pluginami, które się tak jakby instaluje do Cinemy. To by było na tyle. No trzymajcie się. Narka. Do zobaczenia w kolejnym poradniku.